Na moim kanale, a w tym filmie takie do otwierania skrzynek. Zobaczymy, otwierać skrzynki i na najlepszą rzecz będziemy dropić. Zobaczymy. Premium też będę chciał sobie kupić. Uuu. Możecie zobaczyć tę strzałeczką, to miałem jeszcze pistolety. Czy te bronie. Skiny raczej. Hmm. Hmm. U, jakaś nowa kosa, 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 dwa procent. Mało hajsu, bo ostatnio kupywałem. To kupuję mniej więcej. Jeszcze tutaj jest nowa. Też kosa, ale tą kosę miałem. Dużo rzeczy miałem. Dropimy i zobaczymy, co wyjdzie. Nie! Nie no. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Zapisz. I zaczynałem od hajsu czterdzieści pięć. Nie, tu mam dziewięć. A że od razu? Fajne. Wszystko zapisujemy, a potem y, dodajemy hajs, y, obnażamy, minusujemy czterdzieści pięć i zobaczymy, ile hajs. Sami widzicie, że tu po jedenaście złotych dropi, no to... Ale że kosa na samym początku? Nie no. Dwa złote, co to jest? Złotówka, nie no. Jeszcze będzie po pięćdziesiąt groszy. Możecie wpisać w komentarzach, yy, do jaką grę mam nagrywać. Jak chcecie. Możecie pisać śmiało. No i takie coś to ja lubię. Ostatnia.
Nie, jeszcze jedno. Nic takiego fajowego to nie było. Ale że ta kosa i miałem jedną skrzynkę. Jedną skrzynkę. Hmm, dobra. Jeszcze sobie otwieramy coś innego. Taką paczuszkę. Gdzieś, żeby kosa była. Nie ma kosy, to nie ma nic. Gówno. A tu nic nie będzie z kosy. Tu, tu mam jedno. Co otworzyli. Może być. Hmm. A my się teraz postrzelamy. Kurde, głupia reklama. No co to? X. Weź ty dziadek, wąsa zgol. Patrzcie, tu wam y, opowiem. Wkładajecie sobie bronię. O. Ty. Wkładamy tutaj. O nie, z tym trzeba zagrać. Ale wiem, że on mnie porobi, ale to trzeba. Ja bym go porobił. To było dobrze. Co? Co? Nie tylko... No weźmy tego. No nie. Teraz przegrywam. O nie. Oj, to jest dobry pistolet. Muszę sobie go zmienić.
Nie te. Zmień. Nie chcę go. Tu. Pierwszy. Dobra, tak chciałem. On by był pierwszy, bo to z lówką ten. Weźmy to. Potem będziemy na kosy i zobaczycie, ile kos miałem. Dobra, on mnie wali. I patrzcie. O nie, rozwali mnie. Ja to czuję. A nie. Rozwalony jestem. Czym on mnie wali? Kosą? Nie, jednak ja. Już jest tak z parę meczyków. Dobra, to tego. O, nareszcie po tej. Pierwszy zaczynam. Rozwali mnie. Wiedziałem. Kurde. Przegrałeś swoje skin. Dobra. Teraz co byśmy... Koło... Mm. To. A, miałem wam pokazać moje kosy. Już wam pokazuję. Nie, tam kłamiesz. Naciągasz. Ja na to mówię naciągacz. A i dobra. Film, a nie. Nie. Tak. Pokazuję. O rękawice. To nie, rękawice same.
Też. O. Miałem tutaj, gdzie jest y, taka strzałeczka, to miałem raz, dwa, trzy. Co? Trzy kosy? Nie, a, bo to jest to małe. Dobra, możecie wpisać w komentarzach, jak wam się podobał ten film. Ja pod tym filmem widzę dziesięć łapek w górę i będzie następny film właśnie z tej serii. Siemano!